Szczęść Boże, witajcie. Mamy dzisiaj piątek, 20 czerwca. Posłuchajcie fragmentu z drugiego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Bracia, ponieważ wielu przechwala się według ciała, ja będę się przechwalał. Jeżeli inni zdobywają się na odwagę, mówię jak szalony, to i ja się odważam. Hebrajczykami są, ja także. Izraelitami są, ja również. Potomstwem Abrahama i ja. Są sługami Chrystusa? Zdobędę się na szaleństwo, ja jeszcze bardziej. Bardziej przez trudy, bardziej przez więzienia, daleko bardziej przez chłosty, przez częste niebezpieczeństwa śmierci. Przez Żydów pięciokrotnie byłem bity, po 40 razów bez jednego. 3 razy byłem sieczony rózgami, raz kamienowany, trzykrotnie byłem rozbitkiem na morzu, przez dzień i noc przebywałem na głębinie morskiej. Często w podróżach, w niebezpieczeństwach na rzekach, w niebezpieczeństwach od zbójców, w niebezpieczeństwach od własnego narodu, w niebezpieczeństwach od pogan, w niebezpieczeństwach w mieście, w niebezpieczeństwach na pustkowiu, w niebezpieczeństwach na morzu, w niebezpieczeństwach od fałszywych braci, pracy i umęczeniu, często na czuwaniu, w głodzie i pragnieniu, w licznych postach, w zimnie i nagości. Nie mówiąc już o mojej codziennej udręce płynącej z troski o wszystkie kościoły. Któż odczuwa słabość, bym i ja nie czuł się słabym? Któż doznaje zgorszenia, żebym i ja nie płonął? Jeżeli już trzeba się chlubić, będę się chlubił z moich słabości. Dzisiaj święty Paweł w tym fragmencie wymienia całą listę rzeczy, przez które musiał przejść w swoim życiu. Dlatego może w pewnym momencie powiedzieć, któż odczuwa słabość, bym i ja nie czuł się słaby. Przez to, że wiele razy w swoim życiu przeszedł, że doświadczył tyle cierpienia, to powoduje, że nie ma cierpienia, nie ma takiego doświadczenia, którego on by nie znał, którego on by nie zrozumiał, bo sam już tego doświadczył. I być może dzisiaj sam doświadczasz jakiegoś cierpienia, bądź zmagasz się z czymś trudnym, to nie pozwól, żeby to cierpienie cię w jakiś sposób zniszczyło, zamknęło, bo to, czego teraz doświadczasz, za chwilę się stanie twoim bogactwem. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Dobrego dnia. Szczęść Boże.